Pan Jezus później nam to wyjaśnia. W tym moim roku, moi drodzy, przepraszam, sierpniowym 2010. Nie chcę, abyś tylko odpowiadała na pytania. To nie jest dobre. Kiedy ludzie szukają we mnie tylko prostego rozwiązania spraw ziemskich zmagań i usprawiedliwienia własnych słabości. Ja jestem dla każdego i każdy może mnie pytać. Ja mówię do dusz, odpowiadam, daję znaki, ale trzeba mnie prosić z wiarą i umieć te znaki odczytywać. I to może każdy człowiek. I w innym miejscu Pan Jezus tu wyjaśnia. Mów ludziom, że jeśli czegoś ode mnie chcą, muszą również mi coś dać. To jest Pan Jezus mówi, jeśli czegoś ode mnie chcą, muszą mi również coś dać. Nie przychodzę do domów, aby w nich służyć, ale aby być w nich czczony. Minut z nim wołam rodziców, rodzeństwo. Drodzy Państwo, jest problem jaki? W waszym domu rodzinnym musi się Bóg narodzić. A jak się narodzi, to do mnie przyjedźcie. Spróbuję coś z Panem Bogiem załatwić. Nie ma ich do dziś. A była sprawa tak ważna i tak konieczna. Powiedziałem prosto, w waszym domu się musi Bóg narodzić. Czyli Bóg musi być czczony. A wszystko Nie jestem narzędziem do spełniania życzeń, mówi Bóg, ale Bogiem. Jeśli pragną szczęścia, muszą mi oddać wszystko to, co mają i uwierzyć, że jestem dobry. Dopiero wtedy mogą mnie prosić. I tu Pan Jezus wyjaśnia, że nie jest Jego wolą, żeby go non stop pytać. Ja jestem dla wszystkich i mówię każdemu to, co chcę powiedzieć. Gdybym objawił się każdemu, by odpowiadać na pytanie, gdzie byłoby miejsce na wiarę? Gdzie byłoby miejsce na wiarę? Naturalnie, dzieci, pytajcie mnie o wszystko, ale nie za pośrednictwem innej osoby. Pytajcie mnie o wszystko sami, ja wam będę dawał odpowiedzi w ważnych sprawach, ale nie chcę być traktowany jako szybki i wygodny środek do rozgrzeszenia własnego sumienia i znoszenia wszelkiej odpowiedzialności. Bo to sprytnie wyjaśniałem pani Agnieszce. Zdecydujesz się pani każdemu odpowiadać, bierzesz każdego na swoje ramiona. Bo ten w niczym się nie dołoży w dalszym kroku za Panem Bogiem, tylko będzie zbijał własną partyjkę, więc to, co usłyszy, nigdy się nie zrealizuje, bo tam nie będzie wiary.